Jest taki rodzaj dna, o którym nikomu nie mówisz. Funkcjonujesz, wstajesz, ogarniasz obowiązki, nawet się uśmiechniesz, jeśli trzeba. A w środku jakby coś już dawno odpuściło. Nie dramatycznie. Cicho. I najgorsze jest to, że nikt tego nie widzi, więc sam zaczynasz wątpić, czy to w ogóle jest prawdziwe. Jakbyś nie miał prawa tak się czuć, skoro na zewnątrz wszystko wygląda normalnie. Powiedz mi tylko w myślach, czy zdarza ci się mieć wrażenie, że żyjesz normalnie, ale nie wierzysz już, że coś może się jeszcze zmienić? Jeśli tak, nie musisz tego teraz naprawiać. Nie musisz szukać odpowiedzi. Na tę chwilę wystarczy jedno. Ktoś to rozpoznaje. Ten stan, ten ciężar bez łez, ten brak słów. To jest takie dno, które wygląda jak normalne życie. Wstajesz, odpisujesz, robisz co trzeba, a w środku, jakby już dawno zapadła decyzja, to się nie zmieni. I wtedy zaczynasz działać bardziej z rozpędu niż z nadziei. Jakbyś był w trybie automatycznym. Dzień za dniem, godzina za godziną. Większość ludzi nigdy nie zatrzymuje się, żeby zapytać dlaczego. Biegną dalej, głuszą, przewijają, zajmują się czymkolwiek, byle tylko nie usłyszeć tej ciszy w sobie. Ale ty tutaj jesteś i to już znaczy więcej niż myślisz. Bo to jest różnica między śpiącym a budzącym się. Śpiący zakleja, budzący zaczyna widzieć. To nie czyni cię słabym, to czyni cię człowiekiem. Człowiekiem, który dotarł do miejsca, gdzie stary sposób radzenia sobie już nie działa. Nazwijmy to prawo cichego dna. To moment, kiedy psychika przestaje udawać, że jeszcze da się uciec starymi sposobami. Kiedy nie masz już siły zagadać bólu kolejną listą zadań. Kiedy psychika nie widzi natychmiastowej drogi ucieczki, często przestaje pompować cię w napęd. Mniej iskry, mniej paliwa. Jakby ktoś przykręcił pokrętło. I to wygląda jak porażka, jak lenistwo, jak zepsułem się. A bardzo często to jest po prostu tryb oszczędzania, wycofanie, zobojętnienie, cisza, reset układu. Epiktet ujął to prosto.
Nie same rzeczy nas niepokoją, lecz nasze sądy o rzeczach.
To zdanie nie ma cię naprawić. Ono ma cię uspokoić. Bo może nie jest tak, że twoje życie jest nie do uratowania. Może jest tak, że twój umysł jest już zmęczony starym sposobem interpretowania wszystkiego jako dowodu, że nie ma sensu. Prawo cichego dna mówi, kiedy interpretacje przestają działać, pojawia się pustka, a pustka jest przerażająca, bo nie daje natychmiastowego planu. Ale pustka bywa też miejscem, w którym wreszcie da się zbudować coś nowego. Bez krzyku, bez euforii, z delikatnością. W tym miejscu dzieje się coś ważnego. Przestajesz udawać przed sobą. I to jest początek przebudzenia. Nie motywacyjny, prawdziwy. Pierwsza rzecz, którą chcę, żebyś usłyszał, jest prosta. Jeśli teraz nie masz napędu, to nie musi znaczyć, że jesteś gorszy. Brak napędu bywa alarmem, a nie wadą charakteru. Czasem ciało mówi stop, zanim ty to usłyszysz. Czasem psychika odcina dopływ dopaminy nie po to, żeby cię ukarać, tylko żebyś przestał biec w kierunku, który już cię nie karmi. Marek Aureliusz przypominał:
Masz władzę nad swoim umysłem, nie nad zdarzeniami zewnętrznymi.
To nie jest coaching. To jest powrót do sterowni. Do tego jedynego miejsca, które naprawdę jeszcze działa. Bo może nie masz dziś siły zmieniać świata, ale masz prawo zmienić jedną rzecz. Sposób, w jaki ze sobą rozmawiasz. Zamiast muszę ogarniać, możesz na chwilę powiedzieć: wybieram dziś zrobić tylko tyle, ile uniesie moje ciało. To nie jest kapitulacja, to jest uczciwość. Druga rzecz, cisza w środku nie zawsze jest pustką, czasem jest fazą przejściową. Jak zima, która wygląda jak śmierć, a jest przygotowaniem. Są dni, kiedy najlepszym ruchem jest nie dodawać przemocy do bólu, nie dociskać, nie robić z siebie projektu do naprawy. Seneka powiedział:
Nie dlatego nie próbujemy, że jest trudno. Jest trudno, bo nie próbujemy.
To zdanie zwykle brzmi jak bicie po plecach, a ja chcę je powiedzieć inaczej. Może dziś próbowanie nie oznacza działania. Może dziś próbowanie oznacza, że przestaniesz uciekać przed własnym stanem, że usiądziesz obok siebie, zamiast ciągnąć siebie za rękę. Bo to, że nie idziesz do przodu, nie znaczy, że się cofasz. Czasem to znaczy, że wreszcie nie uciekasz. Trzecia rzecz. W środku kryzysu nie potrzebujesz więcej energii. Potrzebujesz więcej sensu. To są dwa różne paliwa. Wiktor Frankl pisał:
Gdy nie możemy zmienić sytuacji, jesteśmy wezwani, by zmienić siebie.
To brzmi poważnie, ale w praktyce bywa bardzo ciche. Bo zmiana siebie czasem oznacza tylko tyle, że przestajesz wymagać od siebie, byś czuł się dobrze, zanim masz do tego warunki. Pewien mnich zen miał ucznia, który przyszedł po odpowiedź. Powiedz mi, co mam robić, bo już nie mam siły. Mnich nalał mu herbaty i nalewał dalej, aż zaczęła się przelewać. Uczeń krzyknął: przelewa się! A mnich odpowiedział: właśnie. Najpierw zauważ przepełnienie, dopiero wtedy można nalać inaczej. Czasem nowy początek zaczyna się od jednego zdania. Jestem przepełniony. Nie muszę się wziąć w garść, tylko jestem przepełniony. I kiedy to uznasz, coś w tobie mięknie, jakby układ nerwowy dostał pozwolenie, by przestać udawać siłę. Czwarta rzecz. To, co nazywasz dnem, bywa tylko miejscem, w którym wreszcie widzisz to, co było ukryte. I to jest bolesne, bo widzenie jest bezlitosne, ale jest też wyzwalające. Jung mówił:
Dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie kierowało twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem.
Może właśnie dlatego czujesz, że coś tobą rządzi. Bo to coś wreszcie chce zostać zobaczone. Nazwijmy to drugim mechanizmem. Efekt lustra wewnętrznego. Jeśli cały czas grasz rolę ogarniam, wnętrze zaczyna cię naśladować. Robi się równie beznamiętne jak maska. Aż pewnego dnia pojawia się dysonans. Ja tak żyję, ale ja w to nie wierzę. I to boli, a jednocześnie budzi, bo w tym bólu jest prawda o tobie, która nie chce już dłużej udawać. I teraz bardzo ważne. Nie musisz natychmiast tego rozwiązać. Wystarczy, że przestaniesz nazywać siebie zepsutym. Możesz powiedzieć inaczej. Coś we mnie domaga się uwagi. To jest też moment neuroplastyczności emocjonalnej. Tak jak mózg uczy się ruchów, uczy się reakcji. A kiedy stary nawyk emocjonalny już nie daje ulgi, pojawia się pustka.
I właśnie w tej pustce łatwiej zaszczepić nową interpretację. Mniej walki, więcej zgody. Mniej muszę, więcej wybieram. Mniej nie mogę, więcej jeszcze nie potrafię. Powiedz to w środku, bez teatralności. Jeszcze nie potrafię żyć inaczej, ale już to zauważam. To jest małe zdanie, a czasem robi miejsce na wielką zmianę. Piąta rzecz, najcichsza. Mętna woda nie klaruje się od mieszania. Im bardziej próbujesz wrócić do formy na siłę, tym więcej w tobie wiruje. Lao Tzu jest często parafrazowany tak:
Mętna woda staje się czysta, gdy pozwolisz jej być nieruchomą.
Może dlatego tak cię męczy ciągłe ogarniam? Bo czasem uzdrawia nie ruch, tylko zatrzymanie. Masz prawo odstać. Masz prawo nie mieć planu. Masz prawo zrobić dziś mniej i wcale nie oznacza to, że przegrywasz. Bo czasem twoja psychika robi coś bardzo mądrego. Wycisza wszystko, żebyś wreszcie usłyszał siebie. To jest ciche dno. Niewidzialny moment tuż przed nowym początkiem. Ten nowy początek rzadko wygląda jak nagły przełom. Częściej wygląda jak drobna zmiana w środku, której nikt nie zauważa. Jak pierwszy krok na ścieżce, zanim w ogóle poczujesz, że idziesz. I teraz pozwól, że powtórzę główną rzecz jeszcze raz, spokojniej. Ten najbardziej beznadziejnie cichy moment w środku kryzysu często jest punktem zwrotnym, bo stary system w tobie właśnie się kończy. Nie musisz się spieszyć. Zmiana nie zawsze przychodzi wtedy, kiedy jej żądasz. Czasem przychodzi wtedy, kiedy przestajesz siebie ścigać. Rumi powiedział:
Rana jest miejscem, przez które wchodzi światło.
Nie musisz nazywać tego darem. Wystarczy, że przestaniesz nazywać to końcem. Jeśli jesteś w punkcie, który nazywasz zero, spróbuj delikatnie zamienić to zdanie nie jestem w punkcie zero, tylko jestem w miejscu restartu. I jeśli masz w sobie myśl zmarnowałem czas, spróbuj inną wersję. Ten czas był fazą ochronną. Może nie piękną, może nie łatwą, ale ochronną. Bo ty nie jesteś maszyną do wydajności. Jesteś człowiekiem. A człowiek czasem musi zamilknąć w środku, żeby nie rozsypać się na zewnątrz.
I nawet jeśli dziś nic nie zmienisz, to już się zmieniło jedno. Przestałeś uciekać przed prawdą, a prawda jest początkiem. Zawsze. Jeśli dziś jesteś w tym cichym miejscu, nie musisz niczego udowadniać. Nie musisz natychmiast znajdować odpowiedzi. Wystarczy, że uznasz jedną rzecz. Ten stan ma swoją logikę. I czasem właśnie tak wygląda początek. Zanim pojawi się jakakolwiek energia, zanim pojawią się słowa, zanim pojawi się plan. Wróć do tego nagrania, kiedy poczujesz, że znowu wszystko w środku cichnie. A na teraz po prostu oddychaj. Niech to dno będzie podłogą, na której możesz na chwilę usiąść. Nie końcem, miejscem, od którego da się zacząć inaczej.